Dzień dobry, dzień dobry. Boże, jaki piękny dzień, słońce świeci. Dawno takiego cudownego dnia nie było. Dawno tak cudowny dzień się nie rozpoczynał. Nie wiem jak u was, ale u mnie jest po prostu słonecznie, aż chce się wyjść na zewnątrz. Dzisiaj, dzisiaj słuchajcie, cudowny dzisiaj temat, który, który mnie e, związany też z niespodzianką, a mianowicie o tym, e, o komunikacji podprogowej, o tym, co e, znajduje się między słowami, o tym, co, co jest między słowami. My często skoncentrujemy się na słowach, co on powiedział, co ona nie powiedziała, ale co kryje się między słowami, co kryje się w tej całej komunikacji, która jest pozawerbalną. Więc dzisiaj będzie o tym, dzisiaj będzie na ten temat, więc szybciutki yy, dżingielek i zaczynamy. Dzień dobry. Dzień dobry. Pobudka, pobudka. Eee, no tak, ja dzisiaj troszeczkę, dzisiaj mi się zdarzyło pospać, zawaliłem noc, no i jeden budzik mi oszu- oszukałem, jeden budzik, potem drugi oszukałem, a tak naprawdę w Francezach słabo dzwoniły. Dzień dobry. Dzień dobry, eee, Ania. Pięknego piątku, tak jest, jest słoneczny, cudowny. Dzień dobry, Anita. Słuchajcie, tak, um, jak często, zobacz, yy, pojawiacie się pobudeczka, pobudeczka. Słuchajcie, jak często zdarza się, że do kogoś mówimy, a, a, a rozumiemy coś zupełnie, e, zupełnie innego. Gdzie jest ta ukryta wiadomość? Gdzie jest ta ukryta wiadomość, y, którą przekazujemy dalej? No bo czasami, wiesz, ktoś, ktoś do ciebie mówi, a ty wiesz, że po prostu jest wkurzony. Tak, nie, jest dobrze, jest cudownie. Po czym poznajesz, że coś jest nie tak? Po czym poznajesz, że, że to, co mówi, nie jest spójne z tym, co, co, co dociera do ciebie? To jest to, co jest między słowami. To jest to, co to są te wszystkie komunikaty, które dostajemy od kogoś między słowami. Między słowami to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jakby między słowami to też jest, mówię o tym, o komunikacji takiej po pierwsze podprogowej, po drugie, czyli takiej niezauważalnej, niedostrzegalnej. Kolejna rzecz to jest komunikacja niewerbalna, czyli mowa ciała i, no i wiele, wiele innych. I dzisiaj chciałbym o tym porozmawiać. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o tym i chciałbym też dać wam dzisiaj niespodziankę.
Tak. Więc czym takie, co, co takiego sprawia, gdzie te komunikaty się ukrywają? No bo gdy mówimy do kogoś jakieś słowa, no to koncentrujemy się na słowach. Ja teraz mówię, e, ja teraz do was mówię i... O kurde, coś mi tutaj się... E, ja teraz do was mówię i słysz, słyszycie moje słowa. Jedziesz samochodem, nawet mnie nie oglądasz, to słyszysz moje słowa. Ale co jest w tych słowach? Co jest w tych słowach? Słowa mają pewne znaczenie i to jest logiczne, każdy o tym wie. Ale słowa mają swój ton, mają swój rytm, swoje, swój grymas. Kiedy wstaję, wiesz, z łóżka i ktoś dzwoni do mnie, ja mówię, cześć. A mówi, co ty, co ty, co u ciebie? On mówi, wszystko dobrze. No to ktoś się pyta, no co ty leżysz, śpisz? Mówię, skąd ty wiesz? No tak słyszę, czyli już, już sło, w tym, w jaki sposób mówimy, słychać to, czy słychać to, czy e, w jakiej pozycji na przykład e, jesteśmy. Więc to jest już duży komunikat. Kolejna rzecz to jest, to jest właśnie ten rytm mówienia. Czasami można, zobacz, czasami po czym poznajemy, że kogoś lubimy? Znaczy, dlaczego kogoś lubimy? Dlatego, że ludzie są podobni do nas, więc kiedy rozmawiasz z kimś, to e, mówi szybko, mówi szybko, mówi szybko o tych rzeczach, które przychodzą mu do głowy i o tym, i o tamtym, i o tamtym, i o tamtym i myślisz sobie, kurde, ale fajnie, gdy w końcu jest ktoś, kto rozmawia na podobnym poziomie. E, prawdopodobnie ma dominujący system reprezentacji wzrokowy, bo te obrazy mu się pojawiają, a on szybko to mówi. Natomiast kiedy spotykasz kinestetyka, osobę, która, osoba, która mm, bardziej czuje niż widzi, wówczas ona mówi wolniej. Wówczas mówi wolniej, odpowiada. Jakby już cię denerwuje, już cię to denerwuje, coś jest nie tak. Więc tutaj e, e, też dużo można powiedzieć o tym właśnie stylu, po, o, o, o tym, kto jak kto rozmawia, e, od szybkości mówienia. Więc tutaj kolejną informację mamy. Kolejna rzecz to jest e, cała mowa ciała. Cała mowa ciała. Kiedy, kiedy idziesz na... E, kiedy pozna-, wiesz, że ludzie się lubią, kiedy zachowują się podobnie, kiedy siedzą w podobny sposób, kiedy, kiedy mają podobną pozycję ciała. Więc to są cały czas te komunikaty. Kolejna rzecz to jest gesty. Gesty. Co znaczą te gesty? Co znaczą te gesty? Co, co sprawiają?
Dlaczego robię w ten sposób? A dlaczego robię w ten sposób? Dlaczego mówię tak albo, albo tak? Jakie to ma znaczenie? Ale wszystko dla naszej podświadomości ma znaczenie. I teraz chodzi o to, że tego jest tak dużo, że wa- czasami war- na poziomie świadomym ciężko jest to ogarnąć, bo musimy, żeby się koncentrować na słowach, na, na gestach, na e, intonacji, na rytmie mówienia, na, na tym wszystkim, na, na tym, jak, jak ktoś, y, jaką ktoś ma mimikę, jaką postawę ciała, całe mnóstwo rzeczy. Ciężko jest na tym kon- się koncentrować, ale to są komunikaty, ale to są informacje, ale to jest wiedza o drugiej osobie, wiedzą, które, wiedzę, którą przekazuje nam, nam druga osoba, nawet zupełnie nieświadomie, więc warto wiedzieć, gdzie przyłożyć ucho, warto wiedzieć, na co zwrócić uwagę, jeśli chcesz więcej wiedzieć o drugiej osobie. Kiedy idziesz na negocjacje, fajnie jest nie tylko koncentrować się na tym, kto coś mówi, tylko na tym, na tych wszystkich komunikatach, które, które są pozazmysłowe. Nie wiem, czy oglądaliście film Focus. On chyba jeszcze na Netflixie jest, ale mają go usunąć. Focus. Oglądałyście film Focus? Focus o tym, jak o grupie kieszonkowych złodziei, którzy jakiś duży skok i, i właśnie, właśnie tam przygotowują, opowiadają o tej całej, o tych wszystkich komunikatach, które człowiek każdego dnia dostaje i w jaki sposób kodują się te informacje w naszej głowie. I teraz, jeżeli mamy świadomość tego, jeżeli mamy świadomość tego, że tak jest, to czy nie warto by było wykorzystać tego na przykład do tego, żeby poprawić komunikację z partnerem, poprawić komunikację z koleżanką, poprawić komunikację z dziećmi? Właśnie, ale nie większą uwagę dać na koncentrację uwagi na tym wszystkim, co jest między słowami, a nie na tych słowach. Co wy o tym myślicie? Czy taka umiejętność by była korzystna? Czy taka umiejętność sprawiłaby, że czy taka umiejętność sprawiłaby, żeby życie było prostsze? Pewnie, pewnie tak, ale wiesz, gdy do, do tego jakby podchodzisz i patrzysz, mówisz, o, tyle rzeczy jest do, do zauważenia, no tak, to, je, to nie jest proste, to, to też nie jest, yy, to nie jest łatwe, ale jest, jest to do zrobienia. Yy, kiedy zrozumiesz, w których momentach, jak co działa, wówczas jesteś w stanie najpierw na poziomie świadomym, a potem na poziomie nieświadomym po prostu zbierać, zbierać te komunikaty. Czy I to jest jedna rzecz. Czy, nie wiem, czy w ogóle ten temat jest taki interesujący dla was, czy, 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 czy nudny, czy w ogóle wiecie wszystko na ten temat. Ja przywitam się jeszcze. Anitka, to widziałem, dzień dobry. Justynka, dzień dobry, od razu ci lepiej. <laughs> Nieźle. Aneta, dzień dobry. Anita, słowa mają moc, czasami tną jak żyletki. No tak, tak, tak. Dzień dobry, Kasia, dziś nie byłaś pierwsza, aż po prostu to pewnie przez tą Łódź. Elżbieta, dzień dobry, dzień dobry. Kasia, witam. Słuchajcie, tak, czasami słowa tną jak żyletki, czasami, czasami słowa bolą i zobacz, jak rzadko jakby albo niezbyt często, niezbyt często bierzemy odpowiedzialność za, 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 za te słowa. Czasami, czasami coś chlapniemy, czasami damy jakiś sarkastyczny żart, a drugą osobę to zaboli, tak? A drugą osobę to, to zaboli. Ale z drugiej strony, z drugiej strony czasami żyjemy w takiej, w taki, w takim nie będę mówiła innym o tym, co, co myślę, nie będę mówiła prawdy, no bo kogoś zranię. A być może czasami jest tak, że, że warto po prostu komuś powiedzieć na wprost, o co chodzi. No bo nikt mu nie powie. Była taka piosenka, jedzie ktoś z liściem na głowie i nic mu, nikt mu nic nie powie. I często tak jest, że ktoś idzie z, albo coś robi takiego, co, co w ogóle jest śmieszne, a on sobie nie zdaje sprawy. Ja miałem często tak, że, że mówiłem coś i mówiłem słowo, które, jak to powiedzieć, słowo, które nie bardzo było poprawne, ale nikt mi o tym nie powiedział. Nikt mi na to nie zwrócił uwagi. I ja w swojej e, dziecięcej e, radości i, i naiwności pomyślałem sobie, w ogóle na to nie zwraca, w ogóle na to nie zwracałem uwagi. Ale ludzie, ci, którzy się znali, po prostu, wiesz, dostawali komunikat, że co, co ja mówię. I w momencie, gdy ktoś, ktoś zwrócił mi uwagę, słuchaj Grzegorz, jest tak i tak, tak się nie wypowiada tego, aż mi było głupio. I teraz zobaczyłem całą historię, zobaczyłem sobie całą historię, kiedy mówiłem takie słowo z radością i z mądrością, a dziś po prostu, gdy to słowo mi się w, w, wychodzi, to po prostu czuję żenadę. Wie, wiecie, o co chodzi? I pytanie jest, czy warto takiej osobie powiedzieć coś, czy, czy nie. Czasami to dotyczy słowa, czasami dotyczy zachowania, a czasami Gdy zwracamy komuś uwagę o tym zachowaniu, to do niego w ogóle nie dociera. Więc co zrobić, żeby te komunikaty były właściwe? Trzeba zsynchronizować wszystkie i mieć uwagę na każdym poziomie na, te komunikat- na, na tą komunikację. Komunikacja jest udana wówczas, kiedy komunikat nadany równa się odebranemu. Jeżeli jest źle odebrany, to znaczy, że wina nie jest po stronie odbiorcy, a po stronie nadawcy. Więc jak nadać tę, tę informację, jak przekazać tę informację, żeby to było, żeby to było yy, yy, skuteczne, żeby to było, żeby to było yy, jakby dotarło do, we właściwy sposób do, do tej osoby. Warto poświęcić czas na tą komunikację. To nie znaczy, <clears throat> to nie znaczy, że każdy popełnia błędy i nikt nie jest w stanie skupić się na wszystkich poziomach na, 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 jakby na tej komunikacji, ale warto mieć świadomość, warto wiedzieć, gdzie się popełniło błąd, warto znać przepisy, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie się, że tak powiem, jeżeli coś nie wychodzi, gdzie, może, gdzie może być problem. Warto, warto na to zwracać uwagę. I, a ja dziś, a ja dziś chciałbym, a ja dziś chciałbym was zaprosić dla tych chętnych, jeżeli chcecie więcej o tej komunikacji podprogowej, o słowach kluczach, o słowach, które zmieniają, zupełnie inaczej są odbierane przez jednych, przez drugich, to dzisiaj o godzinie dwudziestej będzie webinar, znaczy webinar, tak, dzisiaj będzie webinar na YouTubie, webinar na YouTubie, jak to brzmi, ale będzie live na, na YouTubie o ten sposób, który, w którym właśnie o takich rzeczach będziemy mówić. To będzie około półtorej godziny, dwie godziny. Będzie dużo mięsa, dużo, dużo konkretów, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Link podrzucę dla, dla tych, którzy są już gdzieś w mojej bazy mailingowej, to wyślę. Dla tych, którzy, <clears throat> dla tych, którzy nie są wówczas, będzie to na, na, na grupach czy na, czy na moim Facebooku, więc zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, dzisiaj o dwudziestej więcej na temat komunikacji podprogowej. Te, tematem jest, będzie komunikacja podprogowa i wielopoziomowa w komunikacji międzypłciowej, ale taki mocny temat <laughs> wymyśliłem, ale myślę, że warto mieć świadomość, jak to wszystko działa, jak to wszystko funkcjonuje. Dla mnie to jest taki konik, dla mnie to jest coś takiego, co, co uwielbiam. Uwielbiam, gdy, gdy zaczynamy, ci, którzy, ci, którzy gdzieś tam byli u mnie na kursach, Wiecie, że używam dużo sar- sarkazmów, dużo, dużo, dużo takich, gdy sobie już pozwolimy na pewną frywolność w komunikacji, dużo sarkazmów, dużo wieloznaczności, dużo jakichś komunikatów. I w momencie, gdy, w momencie, gdy już potem mówię, jak to funkcjonuje, to zaczynacie wszystko, wszystko widzieć, zaczynacie wszystko dostrzegać zupełnie w inny sposób, więc i zauważać te wszystkie rzeczy. I to jest piękne, cudowne, wspaniałe, więc zapraszam Was serdecznie dzisiaj. Będzie moc, będzie, będzie dużo, dużo, dużo informacji i z pewnością wyjdziesz z tego spotkania z, z, z czymś takim, że kurde, szkoda, że tego wcześniej nie widziałam. No dobrze, się rozgadałem, rozgadałem. Eee, zobaczmy, kto tu jeszcze napisał. Eee, Malgo, ale jedni słyszą, drudzy widzą, ciężko wtedy połączyć takie odbieranie komunikatów. No tak, jedni widzą, drudzy słyszą, inni czują. Systemy reprezentacji są różne, ale to jest tylko jeden, jeden, jeden z, z wielu rzeczy, o których będziemy mówić, czyli system reprezentacji. Ciężko, ciężko to połączyć, warto jest świadomie to zrobić. Ciężko też jeździć samochodem, pewnie przyznasz, operując nogami w jeden sposób, czyli gaz, hamulec, sprzęgło, operując ręką w inną, w innej kolejności, zmieniając biegi, operując kierownicą, żeby jeszcze złapać azymut i, i patrząc na drogę, jeszcze rozmawiając z koleżanką. Wszystko jest ciężko opanować, ale do momentu, gdy nie nabierzesz nawyku, gdy to nie przejdzie do twojej nieświadomej kompetencji, gdy nie przejdzie do twojej podświadomości, wtedy już jest łatwo, wtedy już jest dużo, dużo łatwiej, ale każdą z tych rzeczy trzeba przećwiczyć albo wszystkie razem. Da się to zrobić. Joanna jest? Co to za szczęście moje? Boże, tyle czasu. Gdzie ty byłaś, dziewczyno? Gdzie ty byłaś? Joanna kiedyś dostała, miała, wyznaczyła sobie taką zadanie, że, że robiła notatki z optymizerów. No, to sam byłem zaskoczony, co ona tam dostrzegła. Witam, pozdrawiam serdecznie. Jola, bardzo interesujący temat. Mało się mówi o komunikacji niewerbalnej, która e, nie kłamie. <laughs> Więc dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj o dwudziestej będzie takie spotkanie na live na, na YouTubie. Tak jak mówię, prześlę wam informacje, życzę wam dzisiaj cudownego, a jak wam w ogóle mija dzień? Napiszcie coś o sobie, napiszcie, jak wam cudownie, czy u was też tak słońce świeci, czy u was też tak pięknie jest, czy u was po prostu jest tak, że, że chciałoby się po prostu wyjść i, i poskakać na tym rześkim, cudownym po, powietrzu. Jest <clears throat> Jak się czujecie? Czy już dzisiaj po treningu, czy za chwilę będzie następny? Czy macie dzisiaj zmartwienie, że kończy się weekend i trzeba będzie, zaczyna się, kończy się tydzień i, i, i znowu niestety ten weekend, a i dwa dni trzeba czekać do, do, do tego, żeby móc znowu funkcjonować, znowu pracować? Czy też tak macie? No tak. No dobrze, dziewczyny, dziękuję, dziękuję wam bardzo, że jesteście, dziękuję wam za, za to, że się pojawiacie, dziękuję wam za czas, który, który poświęcacie. Ja chciałbym dzisiaj jeszcze raz zaprosić was na dzisiejsze spotkanie o dwudziestej. Dzisiaj to jest, żeby była jasność, bo ktoś pewnie z opóźnieniem będzie patrzył, dzisiaj jest szóstego grudnia, a szóstego grudnia to są co? To jest dzień niespodzianek. To jest dzień niespodzianek, więc szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku robimy, robimy live na YouTubie. Więc zapraszam was serdecznie, pewnie będzie jeszcze, jeszcze nie raz, ale dzisiaj zapraszam was serdecznie. Edytka, dzień dobry. To będzie cudowny dzień, słońce, piąteczek, miłego dnia dla wszystkich. U ciebie też jest słońce? U ciebie też? Edytka jest z Norwegii i, i o tej porze słońce jest, jest tym czymś wyjątkowym, więcej jest zórz polarnych. <laughs> Tak mówię? Ja już po spacerku, super. Będę, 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 Ania będzie. Dobrze, dziewczyny, to dziękuję wam bardzo. Już szybciutko, bo dzisiaj do Gosi znowu, Gosia dzisiaj ma podobno cudownego gościa, więc ja dżingielek pan puszczam, pozdrawiam. A czy pamiętasz o tym, że jesteś cudowna, wspaniała i najlepsza na świecie? Czy pamiętasz, że zasługujesz na wszystko co najlepsze? Czy pamiętasz o tym, że mm, powinna się uśmiechać do siebie? Tak. Wszystkiego, e, wszystkiego dobrego. Życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro, nie jutro, dzisiaj. Do zobaczenia dzisiaj na, e, na live'ie, a do zobaczenia na Optimizerze w poniedziałek. Pa, pa.